Dobra, uciekamy. Dawaj mapkę. Tylko trzeba najpierw ją ulepszyć, tak?
Tak, to idziemy do piątego aktu. O kurde, Dual Arena można tu dostać. Ty, jest na przykład orb, który redukuje density, ale przeciwnicy są twardsi i silniejsi.
Co tam masz? Boję się ich. Dawaj Density. Lubię Density.
Czekaj, patrzę, są różne orby. Czekaj, patrzę, co robią.
Mhm, mhm.
Imbue map to magic, imbue map to rare, Horadrim orb, reroll rare map, scoring, regal, u, podniesienie tieru. Ta, są orby jak w Poe, normalnie tak o. Dobra, to chyba w rare'a zmieniamy, nie?
No jak cię stać? Ja mogę coś tam się dorzucić.
Całą, całe pieniądze muszę...
<laughs> No to wydaj, ja się dorzucę najwyżej.
To jest cała moja pensja. Dobra, zostało mi dziesięć koła, musisz mi rzucić sto osiemdziesiąt.
Potem. Okej. Okej, okej, to już idę. O.
A, sto osiemdziesiąt.
Weź. Nie no, tyle to nie. Nie mam tyle.
No ja wydałem trzysta sześćdziesiąt.
A, dobra. No dobra, no dobra, niech ci będzie, chodź. Otwieraj pana kostkę.
Mamy jedną niebieską mapę. Co możemy przebiec z niebieską na razie.
Dobra.
Zobaczyć, czy w ogóle jest co palić żółtą, o co chodzi.
Tak, tak, tak.
O! Okej.
Ruined Cistern. Dobra, chodź razem.
Pierwsza mapka, widzowie, let's fucking go, ale fajnie, widać, że to jest nowy layout.
Aha. Tak, tak, jest totalnie customowy, fajne.
I tutaj widzę, że jest osiem siedem moby.
Mhm.
Ciekawe, ciekawe.
Na razie jest okej. Ja z tego co rozumiem, to z imionami potem się radzi na przykład przez Merce w tej grze, że kersy nakładają z broni jakichś unikowych i tak dalej. Więc jak dropnie nam jakaś tam runa w miarę wysoka, to można zrobić od razu merca takiego.
Chciałem przez przypadek zidentyfikować Manapotę. Co ty na to? Chujowy mod nie ma map device, po polsku mapa urządzenie.
No w sumie.
Dobrze powiedziane, widzu. Widz wie, co jest najważniejsze. Ty no, biją mnie dużo.
W sumie miś mi tu nie pada, to mogę może przynieść merca.
A ja mam swojego, no. Tylko na razie same white moby bijemy. To to może mieć duży związek z tym, dlaczego ci nie pada.
Aha. Nie no, były jakieś tam unique moby też.
Tak? Okej.
Aha.
Ciekawi mnie, jak duży będzie, jak duża będzie ta mapa.
Aha, aha. No, no, no.
Ja poszedłem w lewo w ogóle bardziej, żeby tutaj, żebyśmy tak wyczyścili. Przecież po polsku map device to G P S. A G P S to nie jest po angielsku też?
Nie, to jest z polskiego, zdaje się. Krzysztof G P S to wynalazł.
<laughs> To jego nazwisko.
No. Tak, tak.
Z tych G P S-ów?
Powiem ci, że łatwiej to idzie niż akt piąty, zdecydowanie.
No. Ciekawe, o ile trudniej na żółtych mapach, ale to się przekonamy.
No, no, no. I na wyższych tierach tak samo.
Globalny system pozycjonowania. G, G, G,
Póki co żadna mapka nie poleciała. Faktycznie może być jakby low sustain.
globalny pozycjonowanie <laughs> system G P S. Ja jestem fanem takich odwrotnos-, odwrotności w szyku zdań P P P P.
Okej, to sobie bądź, ale nie musisz się tym obnosić.
Co to był bosik, że <laughs> poleciał rare i trzy full poty?
Jakiś unikat był.
No nie. Okej.
Ale w zasadzie nie wiedziałem, czego się spodziewać po mapach. Ale jakaś część mnie się spodziewała, że zostaniemy obsypani rarami ze względu.
Ja też.
Ale...
Znaczy nie, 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 to przepraszam.
<laughs>
Ja myślałem, że ci chodzi, że zostaniemy obsypani oponentami i nas zjedzą.
No okej, okej.
A, a to nie wiem. Ale faktycznie nie leci dużo, wydaje mi się, że mniej leci niż na krowach, co jest ciekawe.
Widz mówił, że to będzie osiem pięć, tak jak wszędzie. A z osiem siedem.
No, widz okłamał. Ale też widz mówił, że będzie quant podniesiony potem, więc tam odczujemy różnicę. Co to?
Co to za sigil ci wypadł? Co to jest?
O. Uber Ancients Ingredient from T jeden Maps. Uber Ancients?
Okej. No.
Okej, czyli tu są normalnie fragmenty na bossy jak w Poe.
Tak jest.
Super.
Chciałbyś takie ogromne mapy w Poe?
No.
Panie, w grach zazwyczaj chodzi się w prawo. No, lepiej trzy razy w lewo niż raz w prawo. Czy jakoś tak. Powiedział chyba ten...
Czy jakoś tak.
Yy, <laughs> Evil Corwin.
<laughs> Silny unikat nas goni, Piotrze.
<laughs>
Okej,
Okej. Gloomweaver, widzę go.
okay, widzę, że tego nakopałeś.
O, mapa tier trzy wypadła.
Uuu.
Tam jakiś unikat. Steel Driver. To jest Baby Driver mi wypadł, ale to jest low level weapon.
Okej.
Ty, Evil beckons you from the void. Co to znaczy, widzowie?
O, o.
Pytanie do ekspertów moda. Co to znaczy, że Evil beckons from the void? Event z Mendelem?
Więc nie żartuj sobie.
Jakiś?
Yy, z efektem Mendele, tak?
Mengele?
Tak. Tu się kończą te mopki? Czy to jest ten event właśnie, że one się nie kończą?
Może to jest ten event.
<laughs> A, bez beki, jest tam Shadow of Mendele. Chyba trzeba go, nie wiem, kliknąć czy coś? Czy może go trzeba zabić?
Musimy zabić wszystkie zombiaki, widz mówi.
Okej. Jest League Mechanic.
Insane.
Krwi i kości.
O, Splinter of the Void, idę podnieść.
O kurde. Nawet dwa.
Ratma. To jest do, do wejście do Ratma, jak rozumiem. Ty, ale was zauważyłeś, ile tu expa wleciało?
Okej. No, po tym evencie.
Tak, ten event to nam prawie z pół levela nam dał.
Strasznie dużo dał.
Się wrócę na chwilę.
Seti.
Mam dużo jakichś takich itemów na sell, a widać, że gold się tutaj przyda. Głupi N P C nie chce ode mnie kupić kostki Horadrimów.
A to jest wielki skarb.
No, dlatego go kupić. Też jesteś wielkim skarbem.
Dziękuję.
<laughs>
Co cię bawi?
Kłamałem. Zrobiłem trochę miejsca. Ty, teraz mi się pokazały Ferrery. Boże, ich jest naprawdę dużo.
Nie ma co się nimi przejmować zbytnio. Jak jest dobry sell price, to się pokazuje generalnie. Ja też widzę teraz uniki, jak wychodziłem, to nie widziałem. <laughs> Nie wiem.
Dziwne.
Widz mówi, by sprawdzać itemy, szczególnie te, których będziemy potencjalnie używać nasza klasa.
Ja sprawdzam.
Dobrze.
Ej, dobra, to już się zwrócił ten orb. Powiem ci. Na czterysta koła wyniosłem już z tej mapy.
Okej. Okej. To chodź, idziemy. O, tu jest boss, tu jest boss. O kurde.
Okej.
Co to jest?
Okej. Człowiek hydra.
Ma mechaniki. Proste dość, ale ma.
Kurde, on jest... No na pewno dużo silniejszy niż jakikolwiek boss w kampanii. Już to widzę.
Tak. No jest trudniejszy mechanicznie, bo cokolwiek robi.
O, ale dobra, pada. Yy, nawet. No. Nie jest jakiś mega tanki.
Oj, moje tornado go nie chce dosięgać i się wyjebałem przez to. Daj mi kontrol.
<laughs> Jest.
Mamy to.
Robię opening na streamie itema. Chciałem powiedzieć widza. To coś niesamowitego dla ciebie na level trzy barbarzyńca.
Okej.
I Tulwar level trzydzieści pięć. A, to jest Alibaba. To jest item z M F-em.
Co, kończymy mapkę, nie?
No. Ciekawe, czy może być więcej jakichś takich mechanik sezonowych.
No na pewno jest chociaż jedna inna, nie? Wiemy o tym.
Ale nie, w sensie, czy na tej mapce może być więcej.
Okej, okej, rozumiem.
Jak gram z kioskiem, to jest rodzinna atmosfera. Mówisz?
<laughs> Chyba muszę częściej być na streamie.
A my jesteśmy bliźniakami osobno jajowymi.
Tak.
O kurde, Ethereal, Ethereal Unik?
E,
O kurde.
co tam masz?
Tarcze, dwa i pół tysiąca torców. Widz mówi, że do P V P.
Uff, gramy P V P. Od Smite Paladyna również.
Hmm.
No to jest w ogóle dla mnie ciekawe, że takim endgame'em w D dwa jest mimo wszystko P V P trochę, że ludzie faktycznie się tym interesują i to jest dla nich jakiś powód, żeby wzmacniać postać.
Ja nie mógłbym.
Ja chyba też nie.
Jak dla mnie P V P w tego typu grach jest trollingiem trochę. A wiesz, co jest najśmieszniejsze? A nawet ci chyba wysyłałem, nie?
No.
Jest ten mój filmik na T V Gry i gość napisał komentarz, że nie podoba ci się, bo jesteś nobem i nie umiesz grać. Endgame'em gry jest P V P. To jest mega śmieszne, że gość to napisał pod filmem o Diablo cztery, że według niego endgame'em Diablo cztery jest P V P.
<laughs> No, no, no.
Jest najlepszy P V P na świecie. Fiu, fiu, fiu.
Czemu nic nie leci teraz? Nawet potki żadne. Ja nie mam many już. Chcę.
Jakie masz ustawienie filtra w tej chwili?
O Boże, myślisz, że mi chowa potki?
No.
Jezus Maria. O Jezu, miałem na pięć!
Co masz? A, no i wszystko jasne.
O, a chciałem na cztery, widzowie. I się <laughs> dziwię, że nic nie leci. No.
<laughs> Tak zwany self-trollage. To skończyć.
To jeszcze mamy połowę mapki chyba, bo jeszcze do góry możemy iść.
No, trzeba przed końcem serwera to wyczyścić. Naprawdę ogromna jest ta mapa.
Oj.
Kawał mapy, widzu. Zbieram przeciwników.
Okej, wiesz co, fajna jest ta mapa.
O kurde.
Fajna to jest. Nie zawiodłem się.
Kurde, to był zły pomysł. Czekaj.
Oj. Nie, no co ty zrobiłeś?
mister Kosk. Dobra, jest okej, jest okej, jest okej.
Ja tu walczę z drugiej strony, z drugą połową.
Tak, my się przedzieramy do siebie teraz.
Okej.
Wyobraź sobie, że grasz w, nie wiem, Warcrafta trzy i masz misję Przedrzyj, przedrzyj się do swojego kompana na polu bitwy.
No. Tak.
Ej, radzę sobie.
Ja też.
I to wszystko dzięki twojemu niedźwiedziowi.
No, gdyby nie on, to Jezus Maria.
A może niedźwiedzicy w sumie, nie wiem.
Tak, możliwe. Patrz, mamy rozdzielenie na samym początku mapy. Mamy dosłownie jeszcze pół mapy, czternaście minut. Chyba że to nie jest symetryczne.
Zakładając, że tamta hydra to był map boss,
No tak, to może faktycznie nie być symetryczne w takim razie, okej. A nie, jest tu nic nie ma, dobra.
a żyje ci ludek nadal?
Nie przyniosłem ludka.
A wyobraź sobie, że mój żyje. Dużo potionów go karmię, ale...
Mój w mele by nie przeżył, myślę.
Dobra, chyba wyczyściliśmy.
Tak, możemy uciekać stąd.
Fajnie, dobra, save and exit.